W Europie mamy świąteczne jarmarki, za oceanem zimowe karnawały. Jak to w Stanach Zjednoczonych bywa, nawet te mniejsze są robione z rozmachem. Nieopodal Lake Placid, nad sztucznie utworzonym jeziorem Lake Flower, co roku odbywa się 10-dniowy Winter Carnival. To jedna z najstarszych imprez tego typu w Stanach Zjednoczonych. Po raz pierwszy karnawał odbył się w 1898 roku. Atrakcji jest sporo. Pokazy iluzjonistów, fajerwerki, koncerty, a nawet konkurs na najdalszy rzut patelnią. A wszystko wokół imponującego pałacu wybudowanego z lodu. Czasami projektują go znani architekci, czasami lokalni mieszkańcy. Zawsze zachwyca. Powstaje z kawałków lodu wyciętych piłami ze wspomnianego jeziora. Każdy blok ma średnio 60 cm wysokości i 120 cm długości, a potrzebne są ponad 3000 lodowych bloków. Powstaje z nich taka oto forteca. Do skoczni narciarskiej w Lake Placid jedzie się stąd 15 minut samochodem, więc w weekend lodowy pałac podziwiało sporo polskich kibiców, którzy przyjechali oglądać naszych skoczków. Teraz zawody Pucharu Świata w skokach narciarskich przenoszą się ze Stanów Zjednoczonych do Japonii. W najbliższy weekend skoczkowie spotkają się w Sapporo. Transmisje w Eurosporcie na platformie Max i oczywiście w TVN-ie. Justyna Kostyra.